Czy wiesz, że LPG daje nawet 40% więcej energii niż gaz ziemny, a mimo to wciąż wiele osób się go boi albo go nie docenia? Czas to uporządkować. Dziś rozkładam na czynniki pierwsze dwa najpopularniejsze paliwa do ogrzewania: gaz ziemny i LPG. Pokażę Ci różnice, wskażę przewagi, ale też uczciwie powiem, kiedy które paliwo ma sens. Na końcu dzisiejszego odcinka zapraszam Cię na kącik partacza, czyli analizę realnego błędu z budowy. Pokażę, co poszło nie tak i co możesz zrobić, żeby nie popełnić tego samego błędu u siebie. A teraz kliknij szybką subskrypcję i zaczynamy. Ten materiał kieruję do tych, którzy budują dom, myślą o zmianie źródła ogrzewania albo po prostu chcą wiedzieć, w co lepiej zainwestować, żeby nie przepłacać i mieć święty spokój na lata. Zaczynamy od podstaw. Gaz ziemny to metan. Lżejszy od powietrza, więc unosi się do góry. Zwykle trafia do nas przez sieć gazową w niskim ciśnieniu. LPG to propan i butan, cięższe od powietrza, czyli przy wyciekaniu opadają i dlatego wymagają lepszej wentylacji i przestrzegania odległości od studzienek, zagłębień terenu czy innych miejsc, w których mógłby się gromadzić gaz. Oba gazy są bezbarwne i bezwonne, ale dla bezpieczeństwa dodaje się do nich charakterystyczny zapach. Inwestorzy muszą wiedzieć, że właśnie przez ciężar LPG nie wolno montować kotłowni gazowej na gaz płynny w pomieszczeniach, w których posadzka znajduje się poniżej poziomu gruntu, czyli w piwnicach i przyziemiach. To istotna różnica projektowa. Gaz płynny w razie wycieku może zalegać przy podłodze, co w przypadku zagłębionych pomieszczeń zwiększa ryzyko zapłonu i wybuchu. Dlatego kotłownia na LPG musi być zlokalizowana na poziomie terenu lub wyżej z odpowiednią wentylacją dolną. Przez to też należy bardziej rygorystycznie podejść do planowania lokalizacji urządzeń gazowych i samego zbiornika na działce. Druga rzecz. Wydajność, czyli ile ciepła dostajesz z jednej jednostki paliwa. Gaz ziemny ma wartość opałową około 32 MJ na metr sześcienny. LPG daje około 46 MJ z 1 kg. To oznacza, że przy tej samej masie gazu LPG dostaniesz więcej energii cieplnej niż z gazu ziemnego. Natomiast przy porównaniu objętości po rozprężeniu różnice się zacierają, bo 1 metr sześcienny gazu ziemnego to około 0,7-0,8 kg, a 1 metr sześcienny gazu LPG po odparowaniu to nawet 2 kg. Dlatego realne porównanie efektywności powinno uwzględniać warunki spalania i sposób dostarczania gazu, a nie samą wartość opałową na kilogram czy litr. To nie jest tylko teoria. Różnice w charakterystyce spalania LPG przekładają się na szybszą reakcję systemów, które muszą działać dynamicznie. Mówimy tu o kotłach kondensacyjnych, promiennikach, nagrzewnicach, suszarniach czy kuchniach gastronomicznych, gdzie istotne są szybkość nagrzewania, precyzja dozowania i efektywność spalania. LPG daje szybszy start i lepszą kontrolę. Weźmy przykład.
Dom jednorodzinny zużywający 12 tysięcy kWh rocznie na cele grzewcze. Dla instalacji z własnym zbiornikiem LPG koszt 1 kWh wynosi około 30 groszy. Roczny koszt ogrzewania to więc około 3600 zł. Kluczowe jest tu słowo własny zbiornik, bo to wtedy można realnie negocjować ceny zakupu gazu, unika się opłat dzierżawnych i uzyskuje pełną kontrolę nad dostawcą. W przypadku gazu ziemnego do kosztu samego paliwa trzeba doliczyć opłaty stałe, abonament miesięczny, opłatę przesyłową, opłatę zmienną sieciową, co realnie podbija koszt 1 kWh. Dla przykładu cena samego gazu ziemnego może wynosić około 20-25 groszy za kilowatogodzinę, ale po doliczeniu wszystkich opłat przesyłowych, dystrybucyjnych i abonamentów, końcowy koszt dla klienta indywidualnego często przekracza 30-35 groszy za kilowatogodzinę, a w niektórych taryfach nawet więcej. Nawet jeżeli założymy średni koszt 1 kWh na poziomie 33 groszy, to roczny koszt uzyskania 12 tysięcy kWh ciepła z gazu ziemnego wynosi 3900 zł, czyli o 360 zł więcej niż przy LPG w zbiorniku własnym, gdzie koszt może sięgnąć 3600 zł rocznie. Różnice te mogą być jeszcze większe w zależności od regionu i taryfy. Dalej dostępność. I tu LPG wygrywa w cuglach. Gaz ziemny działa tam, gdzie jest sieć. Nie ma sieci, nie ma gazu. Proste. I co gorsza, coraz częściej spotykamy się z sytuacjami, gdzie mimo że gaz ziemny faktycznie biegnie tą samą ulicą co działka klienta, gazownia odmawia wykonania przyłącza. Znamy też przypadki, gdzie przyłącze o długości kilku metrów miało kosztować 15, a nawet 17 tysięcy złotych. Dla wielu inwestorów to absurdalny wydatek, który skutecznie zniechęca do tego źródła energii. A z LPG przyjeżdża cysterna, tankujesz zbiornik, gotowe. Możesz mieć ogrzewanie na działce, w lesie, na stoku, w gospodarstwie. Papierologia jest podobna jak w przypadku przyłącza gazowego, ale nie musisz czekać na pozwolenie gazowni. Po prostu projektujesz, budujesz i korzystasz. To jest realna niezależność i to bardzo cenna, szczególnie w czasach, kiedy nie wszystko działa jak powinno. I na koniec bezpieczeństwo. To pytanie pada zawsze. Oba gazy są bezpieczne, jeżeli wszystko jest zrobione zgodnie ze sztuką, ale LPG jako gaz cięższy wymaga więcej uwagi. Szczelność, wentylacja, przeglądy. Dlatego tak ważne jest, żeby instalacja była zaprojektowana i wykonana przez ludzi, którzy się na tym znają. Zbiornik LPG to nie grillowa butla postawiona pod ścianą. To poważna rzecz, ale dobrze zrobiona jest w 100% bezpieczna i działa przez lata bez problemu. To co wybrać? Jeśli masz tani i łatwy dostęp do sieci gazowej, a warunki są korzystne, gaz ziemny nadal może być sensownym wyborem. Ale jeśli budujesz na uboczu, nie chcesz przepłacać za przyłącze, zależy Ci na niezależności i kontroli nad kosztami, to LPG ma dziś przewagę. I to nie jedną. Własny zbiornik, możliwość negocjacji cen, elastyczność dostaw i brak uzależnienia od decyzji gazowni. To wszystko sprawia, że coraz więcej świadomych klientów wybiera właśnie propan.
Cześć. W dzisiejszym odcinku Partacza, tak jak mówiłem, powiemy trochę o HDS-ie i rozładunku zbiornika. Czasami zdarza się, że ktoś nie przygotuje wykopów na czas i wtedy musimy przyjechać drugi raz HDS-em. Jest to niestety kosztowne i niektórzy klienci próbują załatwić to na własną rękę, zatrudniając do tego firmy, które wykonują dla nich roboty ziemne, dla których nie ma przeszkód, żeby dźwignąć 3 razy większy i 3 razy cięższy towar niż dopuszcza ich koparka. I tutaj mamy właśnie taki temat. To jest bardzo ambitny koparkowy, który powiedział, że dla niego wsadzenie zbiornika 10 tysięcy podziemnego do ziemi nie stanowi żadnego problemu. No jak widzicie na filmie, jednak troszkę stanowi. Zanim przystąpił do roboty, oczywiście wziął na siebie wszystkie szkody, które ewentualnie powstałyby podczas takiego wkładania. Udało mu się na szczęście wstawić to w jakiś sposób, nie uszkadzając zbiornika. Natomiast musicie pamiętać, że wszystkie takie ładunki powinny odbywać się w bezpiecznych warunkach, bo to nie dość, że stanowiło zagrożenie dla samego koparkowego, też stanowiło zagrożenie dla mienia inwestora. Nie pozwólcie na to, żeby za kilkaset złotych uszkodzić zbiornik, a tylko przypomnę, że w przypadku zbiornika podziemnego uszkodzenie takiej powłoki i nie daj Boże wgniecenie zbiornika może oznaczać wykluczenie go z dalszego użytkowania lub drogocenną naprawę. Będą to dużo większe pieniądze niż te kilkaset złotych za dodatkowy przyjazd HDS-a. Więc jeżeli tylko możecie, korzystajcie z wszystkich usług, które dla Was świadczymy i korzystajcie z tego HDS-a. Bezpieczny rozładunek może Wam oszczędzić trochę pieniędzy, no i przede wszystkim nie zrobi Wam żadnej krzywdy. To tyle. Dajcie znać, jak podoba Wam się ten format, co sądzicie o kąciku partacza, czy nagrywać go dalej i jakie ewentualnie tematy powinienem tu poruszyć. No i co? Wracamy do odcinka. Daj znać w komentarzu, jak wygląda to u Ciebie. Masz już ogrzewanie gazowe? Zastanawiasz się nad zmianą? A może właśnie dostałeś wycenę przyłącza i złapałeś się za głowę? Subskrybuj kanał, jeśli chcesz konkrety, wyliczenia i praktykę bez ściemy. I pamiętaj, Ciebie nic nie kosztuje kliknięcie lajka i suba, a dla mnie to sygnał, że warto tworzyć dalej. Zostaw też merytoryczny komentarz. Bardzo na to liczę. Dzięki za dziś, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!